Wieży w Caracas. Niech kamera będzie moimi oczami, bo ja tu nic nie widzę, ale włożę rękę. Tutaj wieża Mercantil, a tutaj najwyższe slumsy świata. Dobra, nie włożę ręki, mam za gruby nadgarstek. Jedziemy do centrum. <laughs> Jedziemy autobusem, zapłaciliśmy 15 tysięcy boliwarów. W tym momencie 1 dolar to jest 240 tysięcy, więc 15 tysięcy boliwarów to jest, no nie wiem, 5 centów, 7 centów. Jakieś też śmieszne pieniądze. No, ale jedziemy. Jest. Torre David. Torre David, jak się patrzy.
Ya eso lo desocuparon, esa torre está desocupada, ahí no debe haber gente viviendo, a excepción de repente de los que cuidan, ¿ves?
Sí.
Pero toda esa gente fue sacada de allí. Y la mejor toma se dan es por este lado. Allí muchas veces se refugian los indigentes, ¿oíste?
No i to jest... Mówi Robi, że tam też często ukrywają się ludzie, którzy mają coś za pazuchą, się mówi. Budynek nieskończony. Idziemy zobaczyć, żeby mieć... Idziemy w miejsce, żeby mieć dobry widok na Torre David. Żeby wam pokazać. Torre David zaczęła się budowa w 1990 roku. Torre David dlatego, że David Brillembourg rozpoczął tą budowę, który był prezydentem Confinanzas i to miała być wieża właśnie, takie centrum finansowe Confinanzas, ale Dawid zmarł w 93 roku, w 94 roku przyszedł kryzys bankowy, no i przerwali budowę. No ale to miał być ósmy najwyższy, wtedy w tamtym czasie, kiedy jeszcze nie został skończony, był ósmym najwyższym budynkiem w Ameryce Południowej, trzecim najwyższym w Wenezueli, zaraz po Torres del Parque Central, dwóch wieżach Parku Centralnego. I ma 190 metrów wysokości, 45 pięter. Oh, pero se ve espectacular, Robin. De verdad.
Esta es la mejor vista que hay hoy.
Esa es la mejor vista. Y los colores.
La mejor vista que tú.
Zobaczcie kolory, zobaczcie po prostu
Claro, porque cada uno era una familia, ¿viste?
każda rodzina miała swoje mieszkanie.
I widać po prostu po kolorach. Widzicie, że są różne kolory. Że w 2007 roku ten budynek zaczęli zamieszkiwać nielegalni lokatorzy, czyli ludzie zaczęli wprowadzać się tam. I też mówią o Torre David, o wieży Dawida, że to są najwyższe slumsy, czy były najwyższe slumsy świata. Tam ludzie mieszkali przez kilka lat. W ostatnich latach tam było 5000 ludzi mieszkało. I zamieszkanych było, z tego co czytałam, 28 pięter. No ale oczywiście budynek był nieskończony, więc nie było wind, ludzie po prostu wychodzili te piętra na piechotę. Pierwsze 10 pięter można było pokonać motorem, a reszta na piechotę. A na początku jak się wprowadzili, oczywiście tam nie było wody, ani nie było prądu, oni wszystko musieli sobie sami pozałatwiać. Na początku ci ludzie, jak mieli potrzebę załatwienia się, no to wszystko do reklamówek i później wyrzucali. No i stopniowo zaczęli doprowadzać sobie prąd, wodę. Woda dochodziła do 22 piętra do góry. No i tam mieli jakieś opłaty za te mieszkania, tam składali się wspólnie chyba $30 miesięcznie, no i to było na utrzymanie budynku, na prąd, na wodę, więc stworzyli sobie taką swoją społeczność w środku tej wieży. Tu jest wejście, główne wejście, ale jest zamknięte. Pero jest no nie no, zamknięte jest, zamknięte jest. Zamknięte jest. W 2014 roku rząd postanowił przesiedlić tych ludzi. Uruchomili operację. Operacja się nazywała Zamora, bo do Zamora, do tego miasta, które się nazywało Zamora, przesiedlili tych ludzi do mieszkań wybudowanych przez rząd. I obecnie tam nikt nie mieszka. Obecnie tam nie ma nic, ale właśnie pytanie, czy możemy tam wejść. I 2 lata temu, podczas trzęsienia ziemi, ostatnie, to najwyższe 5 pięter przechyliło się na o 14 stopni. Tutaj z tej pozycji to jesteśmy, tego akurat nie widać. No ale dobra, spróbujemy okrążyć tą Torre David i zobaczyć, czy się da wejść do środka. No nie wiem, zobaczymy. Robin mówi, że jakiś czas temu porwali ambasadora nie wiem jakiego kraju, być może Kostaryki, i trzymali go właśnie w Torre David.
Camina para acá. No, aquí no se ve nada.
Pero aquí no se entra, no?
No, no se ve nada.
Dobra, spróbujemy wejść. To będzie misja Mission Impossible w Caracas. To jest chyba najbardziej niebezpieczna rzecz, którą robiłam. Tak naprawdę, nie żartuję w tym momencie, bo wejść tam, jakby ktoś nas złapał, policja, to mamy problem. Prawdopodobnie tracę kamerę.
A jeśli wejdziemy tam i nam się uda wejść i nas policja nie złapie, to może być tak, że tam ktoś już w tej wieży mieszka. My oczywiście jesteśmy intruzami, oczywiście no ci ludzie prawdopodobnie są nieobliczalni, prawdopodobnie mogą być nawet narkomanami, mogą być złodziejami i no, wchodzi blondynka, zaczynam takie kawały. Wchodzi blondynka do opuszczonej wieży w Caracas. Co się może wydarzyć? No i oczywiście facet z magiczną pałą, no bo jakby nie. Tú sabes que mucha gente en mis videos, que ven mis videos, te están saludando.
¿Cómo así?
Porque te aman por tu vibra, por tu carácter.
Wow. Muy bien.
Puedes creerlo.
Está bien, está bien.
<laughs> On nie za bardzo wierzy, że po prostu go tak pozdrawiacie, jak go pozdrawiacie, ale ja przekazuję wszystkie pozdrowienia. Patrzcie tą konstrukcję, nie wiem, czy widzicie, jak tam się wszystko sypie. To prawdopodobnie po tym trzęsieniu ziemi. Idziemy tam do góry na most, zobaczyć, czy nakręcimy jakieś fajniejsze ujęcia.
Para mí es muy peligroso.
Mówię Robinowi, że opcją, żeby tam się dostać, jest przeskoczenie. A tam widzę, ktoś ustawił rusztowanie, więc można nawet zeskoczyć normalnie. No właśnie, tylko jest niebezpiecznie. Robin mówi, że nie. Robin mówi, że nie, że niebezpiecznie. Trochę tak słabo w ciągu dnia, jest 10 rano, ludzie chodzą ulicą, więc trochę byłoby słabo, wiecie, no skakać przez mur. A tam ktoś sobie zbudował, zaraz wam pokażę, pójdziemy kawałek dalej. Tutaj też zamurowali, bo oczywiście no wieża jest nieskończona, więc no wyobraźcie sobie, że mieszkacie w mieszkaniu bez okien, bez ścian i siedzicie sobie w salonie, a tam jest przepaść i 15 pięter w dół lecisz, nie? Więc niektórzy ludzie sobie po prostu zamurowali albo zainstalowali barierki. No i tak jak właśnie tutaj. Zamurowane dla bezpieczeństwa. Kurczę, tam nikogo nie ma. Korci mnie, żeby tam przejść. No tutaj wam chcę pokazać PDVSA. PDVSA, czyli Petróleos de Venezuela S.A., czyli firma naftowa, państwowa. Independencia i Patria Socialista, czyli niepodległość i ojczyzna socjalistyczna.
PDVSA Gas.
Przeżyjemy i wygramy. Coś takiego tu jest napisane.
A tam jest BBVA, czyli bank, który też ja znam z Kolumbii.
Mercantil.
Tutaj wieża Mercantil, a tutaj najwyższe slumsy świata. Torre David. Ale super, to jest chyba highlight Caracas, tak powiem wam szczerze. Takie miejsca, których nie można zobaczyć nigdzie indziej na świecie. Tylko tutaj. Tam w środku oni po prostu mieli jakby swoje państwo w państwie.
Sí,
I tam 10-15 osób uzbrojonych zawsze było każdego dnia, żeby bronić, jakby pilnować bezpieczeństwa, więc no wejście tam, jeśli ktoś tutaj nie mieszkał, przechlapane. A tam zobaczcie, tam gdzie stoi ten gość,
mira, esta era la entrada principal.
jest główne wejście. Tamtędy ludzie wchodzili po schodach i wchodziło się. No tu zobaczcie, jak dla mnie można tam przeskoczyć. A Robin nie chce. Nie no, jest zdroworozsądkowy, ma rację, zdecydowanie, bo tam wyobraźcie sobie, że gdybyśmy musieli stamtąd uciekać. W ogóle nam nie byłoby nas nawet widać, bo jest mur, który zasłania tak naprawdę wszystko. Więc no jest niebezpieczeństwo, jakby, no to nie jest, wiecie, Nowy Sącz, tylko to jest Caracas. Zobaczcie, zanim się zamkną drzwi. Ta część należy jeszcze do Torre David. I przypuszczam, że tak właśnie jeździli do góry motorem. Pan się patrzy. Ej, zamykają mi drzwi. No, trochę <laughs> uchwyciliśmy.
Claro, Beneasistencia 911.
No, entonces centro médico aquí.
¿Cómo?
Centro médico.
No, no.
Ambulancia.
Beneasistencia 911. Cuando tú tienes una emergencia y llama, aló, 911, mira, mi abuelita se cayó.
Sí, ambulancia.
Ambulancia, hay un incendio, hay un choque, hay un herido, una persona se lanzó al vacío. Entonces ellos se encargan de hacer la coordinación para enviarte la ayuda necesaria.
Aha. Tutaj na dole to wszystko, co jest zamurowane, to właśnie należy do obiektu pogotowia.
Claro, porque le pusieron hasta cercado eléctrico, ¿eh? Eso antes no lo tenía.
Chcę wam coś pokazać, żebyście też nie myśleli, bo ja tak wam w filmikach niektórych opowiadam o ludziach biednych, szukających jedzenia w śmieciach. Pokażę wam, żebyście mieli po prostu obraz tego, bo czasem jak się nie zobaczy, to się nie uwierzy.
A ver, miramos por allá, a mirar si se puede entrar. No creo, pero wszystko jest nawet, słuchajcie, tutaj jest pod drutem elektrycznym, pod prądem i wszystko, co tutaj było, to jest zamurowane, no nie ma żadnego przejścia.
No, yo no creo tampoco.
Ale tam jest jakiś dach, ja nie wiem, czy tam ludzie mieszkają, czy się wspinają po tym, żeby przeskoczyć, nie mam pojęcia, naprawdę. Kanciapa. Słynna Torre David. Tam też, zobaczcie, są zamurowane niektóre piętra dla bezpieczeństwa. I tutaj są kamery.
No hay acceso a él.
Wiem, że nie wejdziemy, ale tak już tylko tak patrzę. Dobra, niech kamera będzie moimi oczami, bo ja tu nic nie widzę, ale włożę rękę. Żeby mi ktoś tej kamery nie zajumał. Dobra, nie włożę ręki, mam za gruby nadgarstek.
Quiero estar mucho aquí porque me da miedo, ¿viste?
¿Sí?
Que vayan a venir y nos quieran quitar la cámara.
Ah, ¿quieres que policía o...?
Sí, de repente, porque como hay una cámara ahí que nos está enfocando directamente a nosotros, entonces no es por nada, ¿eh?
Tiene razón, vale. Tiene razón. No dlatego właśnie biorę z sobą Robina. Było z rozsądku, ma rację, rzeczywiście. Ah, pero mira, tam allá hay hueco, un hueco, otro hueco.
Hueco, ¿cómo?
Para ver.
No, pero no hay nada.
No hay nada.
No, amiga, no vas a ver absolutamente nada. Está todo desolado.
Ależ to jest kawał historii. To jest takie naprawdę highlight chyba. Lubię miejsca, tak jak mówiłam Robinowi, muzea, tak, no jak już mam dużo czasu, jasne, mogę pójść do muzeum, zobaczyć, ale...
Esto servía de refugio de delincuentes.
Sí. Hay mucha historia de la Torre David, zobaczcie.
Sí.
Pero entonces mira, eso es Torre David y es también es Torre David.
Claro, esto pertenece a la Torre de David también, amiga.
No. Aha.
Esto es como quien dice un anexo.
Aha.
Mira las rampas de comunicación, ¿ves? Todo se comunica.
No ale nie można zobaczyć tych pięciu pięter najwyższych, które są pochylone przez trzęsienie ziemi. No, na zdjęciach, na internecie to można widać, to można zobaczyć. No słuchajcie, no i w ogóle historia całej tej wieży jest tak interesująca. Ja wam uwzględnię, ja wam wrzucę linki do ciekawych dokumentów w opisie, żebyście poglądali, jak to było, jak ludzie tam mieszkali faktycznie. Chyba część z tych filmów jest po angielsku, część jest chyba po hiszpańsku. Nie wiem, czy są napisy, ale powrzucam, żebyście oglądali, bo jest ciekawe.
¿A dónde vamos?
Para abajo. Allí vivía cualquier cantidad de personas y cualquier cantidad de malandros.
Sí.
¿Sabes lo que es un malandro?
Claro.
Uf, ni te imaginas.
Ja mówię, że każdy rodzaj po prostu przestępczości tam funkcjonował.
Eso era como un territorio apache.
Ale też wiecie, na przykład w tej wieży i były salony fryzjerskie, i dentyści, i sklepiki, także ludzie, każdy był przedsiębiorczy i były biznesy, były różnego typu zakłady, także no to jest kawał historii ta wieża.